Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Swoszowej i Szerzyn. Już w niedzielę 8 października 2023 roku na placu przy szkole w Swoszowej Wielka Biesiada po Staropolsku 2023 roku. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Swoszowej i okolic wiele atrakcji. Od godziny 15 rozpoczęcie i zbiórkę kół gospodyń wiejskich pod remizą OSP Swoszowa, a także przejście na plac przy szkole Swoszowej. Staropolski obrzęd zaślubin w wykonaniu artystów ze Swoszowej, powitanie zaproszonych gości, konkurs kół gospodyń wiejskich na najsmaczniejszy tradycyjny placek weselny, występy młodych artystów z Domu Kultury w Swoszowej, Mali Swoszowianie, występy kapeli Swojacy z Szerzyn, ogłoszenie wyników konkursu, a od godziny 18 do 23 biesiadę taneczną z zespołem Gromy i wiele innych atrakcji. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Swoszowej, Szerzyn i okolic. Już w niedzielę 8 października 2023 roku start godzina 15, plac przy szkole w Swoszowej. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. I uwaga, uwaga, teraz drodzy mieszkańcy Jasła, przypominam, że lotniczo-motoryzacyjny piknik rodzinny 2023 roku został przełożony na sobotę 14 października 2023 roku. Jeszcze raz w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na piknik lotniczo-motoryzacyjny rodzinny już w sobotę 14 października 2023 roku na lądowisko IKAR w Jaśle. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Także mam jesień, sezon 2023 letnich wydarzeń plenerowych uważamy za zakończony. No i powoli zbliża się sezon wydarzeń kameralnych. Wszystkie informacje znajdziecie Państwo na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Nie tylko informacje, ale także fotorelacje wykonane przeze mnie, Szymona Koniecznego, a także udostępniane ze stron ośrodków kultury, a także stron internetowych portalów informacyjnych. Serdecznie zapraszam do oglądania stron na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. No i zapraszam na wydarzenia. Szymon Konieczny.